Witajcie, drodzy Kalelowicze i drogie Kalelowiczki. Dniem dzisiejszym oświadczam, iż podlegliśmy pod ostrzałem wojsk prywaciarza. Nasza redakcja pragnie przedstawić wam nagranie z tego zdarzenia.
Ognia!
Na szczęście po tym wydarzeniu nie ponieśliśmy większych szkód. Zważając na fakt, iż to my jako pierwsi podlegliśmy pod ostrzałem. Nie będziemy dłużej tego tolerować. Oddaję głos do jednego z naszych generałów.
Spotkała nas straszna tragedia, ale nie będziemy powalać, aby nas upokarzano. Klika Szoterska, jak i Wolne Media postanawiają podjąć trudną decyzję. Zaczynamy pobór do wojska. Na zamieszczonym nagraniu możecie zobaczyć przebieg naszych szkoleń. Nasza piechota nie zawaha się oddać strzału w kierunku wroga. Oddaję głos dla naszego oficera, który przedstawi siłę naszej artylerii.
Drodzy towarzysze, wódz nas cenzuruje, jednak wkrótce obalimy cenzurę. Wniemanie! Nadlatują klipy. Za wolne media. Niech żyje klika szoterska.
Klika szoterska będzie walczyć z cenzurą do ostatniej kropli krwi. Niech żyją wolne media. Niech żyje klika szoterska.